Szczęść Boże, drodzy widzowie, z tej strony arcykapłan Szczupak i dziś zajmiemy się potężnym AT-AT składającym się z 51 klocków, a to wszystko w magazynie LEGO Star Wars. I jeszcze patrz, karty? Gdzie są karty? Karty? O, jest, już myślałem, że znowu mnie.
Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów.
Ale na szczęście jest. No dobra. Wy już wiecie co, wy już wiecie kto, wy już wiecie gdzie. Witam w naszym kąciku czytelniczym. Dziś kolejny numer, a tym razem ósmy nawet, magazynu LEGO Star Wars. Kosztuje on 14,99 i w tym 8% VAT. Nie zapominajmy o VAT. Hashtag nie zapominajmy o VAT. Tak więc mamy tutaj Boba Fetta. Nie mam pojęcia, co on tutaj ma związanego z tym. Ale no dobrze. Idziemy dalej. Mamy tutaj jakieś ładne imperialne. Spis treści. Jakiś tutaj komiks. Komiks. I jakieś tutaj łamigłówki, ale dalej lecimy z komiksem. O, jednak jest Boba Fett. Troszkę szkoda, że jak dają jakiś AT-AT, który jest albo na Endorze, albo głównie na Hoth, dają nam jakiś komiks związany z zupełnie czymś innym. No i mamy plakacik, jakieś tam łamigłówki, jakiś zestawik, instrukcję budowania, kolejny komiks. O, jednak dobra. Jednak cofam to, co powiedziałem. Jest AT-AT. Ale jakieś strasznie krótkie to. No, oczywiście Imperator, który śmieszkuje. Dobrze, mamy tutaj zapowiedź Ninjago Legacy, a raczej tego, co już możemy dostać. Ja osobiście czekam na Senseia Wu i Szkieleta. No i 11 sierpnia wszyscy szturmem
<laughs> That's really funny.
A co mi się udało? Idziemy po gazetkę, gdyż będzie do zbudowania ładny szturmowiec i kupmy sobie takich na przykład 100, zamówmy całą partię i będziemy już mogli stworzyć mini armię. Czysty zysk. Jestem ze złożonym mini modelem i przepraszam, że nie było otwierania, wysypywania elementów, pokazywania ciekawszych elementów i wygrzebywania tych elementów, bo zapewne nie jeden by wpadł za moją komódkę. Gdy trzeba użyć instrukcji, no to trochę to zajmuje i no, szkoda mi nagrywania tego. Fuh, muszę wam przyznać, że jest to najlepszy dodatek do magazynu, jaki w życiu widziałem ever. Tak, moje użycie angielskiego w tym czuję się jak...
How do you do, fellow kids?
Ale no dobrze. Mamy tutaj bardzo fajny mini model AT-AT. Jak widzimy, jest on wręcz przepełniony niesamowicie użytecznymi elementami. Jak chociażby jedna noga składa się z raz, dwa, trzy takich stawów oraz raz, dwa, trzy takich oto pinów i wszystko tu się łączy bardzo ładnie, zwłaszcza że te elementy nie są aż tak jeszcze powszechne. Ciekawe, co tu mamy. Mamy tutaj ten bardzo fajny element, który zadebiutował chyba w Super Heroes. Jest to element, który możemy dać do łapki minifigurki i możemy dać jakiś efekt, na przykład ognia czy też lodu, w zależności jaka to figurka. No i jeszcze mamy te bardzo ładne elementy, czyli elementy 3 na 1 z dwoma jumperami na górze. One pojawiają się w liczbie 4, więc bardzo ładnie. Również te dysze są zawsze ciekawym dodatkiem. Myślę, że i te elementy są bardzo fajne. No, jest to wręcz cudownie użyteczny mini model, który zresztą świetnie odwzorowuje tego ogromnego, blaszanego olbrzyma, który może stąpać bardzo powoli, ale ma niesamowicie ogromną siłę rażenia. Tak więc słowem podsumowania. 15 zł za 51 jakże użytecznych elementów. W życiu nie widziałem lepszej okazji. Tak więc, jak ktoś jeszcze nie ma, proszę iść, kupić. I nawet jeżeli nie interesujecie się Star Wars itp., no to jako konstruktorzy LEGO będziecie wręcz w niebo wzięci.
I to było na tyle. Polecam Wam bardzo serdecznie ten magazyn. Jest on po prostu przecudowny. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Na razie.